Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
13 maja 2025. Jesteśmy w Villasimius na Sardynii. Właściwie to dokładnie w Villasimius zdaje się, bo jesteśmy blisko centro. Chociaż teraz nie wybieramy się do centrum, jedziemy teraz łazić po miasteczku i jedziemy w tej chwili na plażę Porto di Giunco chyba?
Nie wiem, na pewno będą flamingi.
Nie wiem, czy na pewno. Jest szansa, że tam będą flamingi.
Tak.
Ale sama plaża tam jest podobno ładna, więc to sprawdzimy.
A dzisiaj mamy 13 maja, a że to auto nadal jedzie, to są niezłe jaja.
Oj, nie martw.
Nie no, żartuję, żartuję. Dobra jest.
Za 400 metrów.
Jest wystarczająco.
Na rondzie drugi zjazd.
Co my tu mamy?
Tutaj mamy już centro, tak?
No, to jest... Tak, chyba centrum. Co to tam jest takie?
Gdzie? Tutaj?
No.
Nie, jakaś scena chyba, tak to wygląda.
No. Tak jakby.
Stadionetto.
<clears throat> Spokojne miasteczko, wydaje się.
Jedziemy tak jak ten kamper. O właśnie, a propos kampera, to oby się udało. Na początku czerwca.
Oby, oby. I właśnie będziemy jechać tam na dół. Tak jak powiedziałeś, jak ten kamper.
Gdzie mi tu?
Za 150 metrów. Dalej prosto.
No, tu miałem wątpliwości, czy ja mam pierwszeństwo, czy on.
No właśnie, czy to jest rondo, czy co to jest?
Jak jest rondo po włosku? No, rondetto? Nie, nie.
<laughs> Nie wiem.
Rondino.
Dalej prosto.
Pizzeria. Nam pani Carlotta wysłała jakieś namiary na dobrą pizzerię tutaj w miasteczku, ale to będziemy może jutro, może pojutrze sprawdzać, bo
Na dobrą pizzerię. Matyśka mówiła coś o pizzy, no, że chciałaby.
chyba wtedy będzie gorsza pogoda, więc nie będziemy dzisiaj czasu tracić.
Ale ty już, Matyśka, włoską pizzę jadłaś. W Sanremo, pamiętam, jedliśmy często pizzę w tej knajpie, nie?
Bo nie raz. A no tak, ona codziennie tam pizzę jadła chyba.
Na kempingu, tak. Progów to mają sporo. Ale w sumie dobrze.
No.
Bo tu jest na pewno ruch. Patrzcie, jakie wygolone owce. A nie, już ich nie widać.
Gdzie? A są tam rzeczywiście. Ale słabo przyznam, żywopłot widać. Motocykli dużo tu jest.
Dziwisz się, teraz zobacz, idealnie, bo nie ma ludzi.
No.
Te drogi są puste, zobacz, nawet te plaże.
Tak.
Idealnie. Też bym sobie pojeździł po takich drogach tutaj.
Co to za dziwna rejestracja?
Za 300 metrów.
Tutaj.
Na rondzie trzeci zjazd.
A, to Austria. Jeszcze parę lat i do Polski przyjedzie, co?
Kawałek. Kawałek na tą Sardynię jest takim kamperem jechać.
Kawałek jest kawałek. Ale zobacz, jaka frajda, nie?
No.
Jechać sobie na prom, to tu, to tam.
Tak.
A jeszcze później Sycylia. Można, nie? Później Włochy, później można się do Chorwacji, później promem. Jedziemy prosto, tak właśnie?
Nie, nie, nie.
Za 300 metrów. Skręć w lewo.
Tu, tak?
Chyba ci się udało. Nie. <laughs> Nie.
Źle.
No bo to jest takie właśnie głupie, no.
Dobra, musimy tutaj gdzieś zawrócić, tak?
No chyba, że jedziemy dalej prosto, tak jak tam prowadzi, jak nas prowadzi, no jak tam chcesz.
Tutaj się da zawrócić.
To będzie piękna okazja, żeby zobaczyć hotel Maris, coś tam.
Za 300 metrów. Skręć w lewo.
Ale tu ładnie jest wszędzie.
Ale niekoniecznie.
Za daleko. No, sprawdzamy. Ile nam tam zostało? 2 kilometry, słuchajcie, do celu, ale to nigdy nie jest tak, żeby... To nigdy nie jest tak, żeby się dało szybko dojechać, nie? Jeszcze nam się tak nie zdarzyło, żadna traska, nie? Żeby przejechać i nie pomylić.
No tutaj tak. To nic.
Skręć w lewo.
Dobrze, wiem, wiem. Pamiętam, pamiętam. Trzeba się, wiesz co, bardziej starać, żeby Lewka nie denerwować.
Myślę, że się zdenerwuję w końcu.
Chociaż on chyba jakoś tak podświadomie się pcha w te wszystkie lasy, sawanny, wiesz.
Za 200 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
<laughs> Zobacz.
Spiaggia. Dobrze.
Za 200 metrów. Skręć w lewo.
300 metrów.
200.
Ile to mamy?
Kilometr.
Jeszcze. Fiat Panda.
Skręć w lewo.
No nie, prosto.
I teraz.
Dobra.
<laughs> Normalnie jak na autostradzie jedziesz. Spory ruch chyba, jak na taką drogę, nie?
Za 200 metrów.
Porto Guccio? To jest ta plaża, czy nie?
Lekko w prawo.
Giunco.
Giunco, właśnie.
O, znowu panda.
Dobra, tu chyba trzeba atakować w ten sposób.
O, nie jedzie już.
Nie chcę się tam wbijać, bo nie wiem, co jest pod tą wodą.
No, poczekaj, poczekaj właśnie, no.
Dobra, dobra. Ale fajnie, nie?
Mhm.
Zobacz. Nie ma asfaltów, nie ma tych kostek. Zobacz, jak to pięknie, fajnie wygląda.
Lekko w prawo.
Bambusowy płot. No bomba.
Dobra, to tu kończę i zaraz się widzimy w kolejnej części tej fascynującej podróży.
Dobrze, okej.